Cześć faworki!
Cześć faworki! Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale V I P Team. Dzisiaj długo wyczekiwany materiał, w którym przedstawimy Wam naszym zdaniem najlepszych twórców polskiego TikToka.
Nie będziemy robić żadnego rankingu, nie będziemy przyznawać punktów, po prostu wybraliśmy cztery, naszym zdaniem najważniejsze kategorie i w każdej z nich przedstawimy jednego najlepszego TikTokera.
Ale zanim zaczniemy, to szybka audiodeskrypcja.
Ja dzisiaj jestem tradycyjnie w ciemnych dżinsach, w czerwonej bluzce, takiej trochę koszulowej na guziczki, e, z rękawem do łokcia, z falbanką i cekinami przy dekolcie, z małym ciemnym wisiorkiem i mam rozpuszczone włosy.
Ja natomiast tradycyjnie w ciemnych dżinsach, na sobie mam bluzę jeansową z szarym rękawem, pod spodem ciemna bluzka, siedzimy na szarej kanapie, a za nami jest biała ściana. No dobra, Monia, w takim razie pierwsza kategoria, najbardziej hot TikToker, TikTokerka.
W tej kategorii oczywiście bezkonkurencyjny jest lukaswala, najprzystojniejszy w całym polskim TikToku.
TikTok Lukasa Wali. Łukasz na wózku jedzie korytarzem. Mijająca go kobieta muska jego dłoń znajdującą się na kole wózka. Podpis. Kiedy jedziesz sobie przez miasto, a ona dotknie cię w koło. A czekaj, Monia, a skąd wiesz w sumie, czy on jest przystojny?
No, słucham. To się czuje.
Ale ty się z nim spotkałaś? Czy ktoś ci go opisał?
No jeszcze nie, ale bardzo bym chciała.
A. No tak, no jakby Łukasz jest bardzo przystojny, prawda, ma dystans do siebie, bardzo zabawne są jego TikToki, w sumie idealny facet, więc <clears throat> no tak, szkoda tylko, że nie dodaje głosu, prawda, do swoich TikToków, bo przecież sama nie mogłabyś oglądać jego TikToków, bo są napisy.
No a nie? To prawda.
E, więc jestem ciekaw w sumie, jak się zapoznałaś z jego contentem, no ale cóż, to omówimy sobie już poza kamerą.
Kolejna kategoria to najfajniejsza TikTokowa para.
W tej kategorii wygrywa kanał Magda Jeżynka.
Na swoim kanale pokazuje się razem ze swoim chłopakiem Łukaszem. Cóż za zbieg okoliczności, również Łukasz. Przypadek? Nie sądzę. Magda z Łukaszem jedzą razem lody, dużo podróżują. Magda chodzi w jego bluzkach, no po prostu super. Ja jestem wielką fanką Magdy, zawsze oglądam sobie jej filmiki, kiedy idę na siłownię. Są super motywacyjne, jeszcze lepsze niż Chodakowska.
TikTok Magdy Jeżynki. Magda je Nutellę.
Bardzo fajnie jest na siłowni. Dużo ciekawych ludzi tam poznaję. Wspierają mnie, akceptują. Nie patrzą na mnie na inwalidkę.
No i generalnie codzienna porcja Magdy pomaga mi nieść swój krzyż.
Każdego dnia zadaję sobie pytanie, dlaczego my musimy toczyć walkę o samodzielność i cierpienie. Ale każdy ma swój krzyż. Nie musimy się poddawać, żeby pić szampana.
Kolejna kategoria to najciekawszy content o językach obcych.
I jest to content o najciekawszym języku obcym, czyli o języku migowym.
Mowa oczywiście o profilu Migamy Oficjalnie. Jest to kanał, który fun- w sumie funkcjonuje dosyć niedługo. Wyróżnia się moim zdaniem na tle pozostałych przede wszystkim tym, że możecie uczyć się konkretnych zwrotów, konkretnych znaków, które też nawiązują do danej sytuacji na przykład politycznej. TikTok migamy. Asia pokazuje znaki.
Protest. Prawa kobiet. Aborcja.
Ja osobiście bardzo chętnie oglądam, również na YouTubie e, i cały czas regularnie staram się uczyć kolejnych znaków. Już potrafię pokazać kilka z nich, ale wolę tego teraz nie robić, żeby się nie skompromitować.
Poćwiczymy jeszcze pod okiem ekspertów i coś Wam zamigamy kiedyś.
I ostatnia kategoria, czyli najciekawszy kanał o zwierzętach.
I tutaj e, wygrywa pudel i ja. Na tym kanale Kasia opowiada o swoim pudlu, e, opowiada o tym, jakie ten pudel robi jej przysługi, opowiada też co nieco o jego życiu rodzinnym.
Chcecie zobaczyć, co pomaga mi na przykład wieczorem Bers? Bersu? Ciągnij.
Pudel łapie za sznurek wiszący na klamce do drzwi. Pociąga go, otwierając je.
Ciągnij. Dobrze. Okej.
No i oczywiście Kasia nie tylko opowiada o swoim piesku, ale również sprzedaje wiele innych fun faktów ze swojego życia, jak również, tak, jak również robi genialne TikToki, lip-syngi i nie tylko, także polecamy.
Świetnie się maluje. To są naszym zdaniem najlepsi polscy tiktokerzy. Polecamy ich waszej uwadze, oglądajcie ich, no i oglądajcie oczywiście nas, bo my już wkrótce wrócimy do Was z kolejnym fascynującym materiałem.
Tymczasem pamiętajcie, żeby nas obserwować na wszystkich socialach, macie je podane w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Pa, pa!